Pamiętaj, że możemy tylko raz dotknąć szklanki, gdzie ona jest, żeby sprawdzić.
No okej.
I uwaga. O jeny. O, chyba mi idzie.
O, ej, udało się.
Udaje się, no.
Tak. Daj mi trochę wody.
Dobra. Teraz ty, no.
Czekaj, ja szukam. O. Mogę raz, tak? Dobra.
Tak, tylko raz możesz dotknąć szklanki, no.
Nie wiem.
I dobrze ci idzie.
Okej.
Dobra, czekaj, teraz ja.
Ale słuchaj, bo już się dolewa do końca, nie?
O, no, no, no.
Już?
Jest.
Już?
No. Teraz ty, no.
A już nie mogę szukać? O jeny.
No nie, już nie możesz.
Pamięć mięśniowa.
<laughs>
Jeszcze raz.
No.
Ej, chyba się wylało, tak?
Oj. Dobra, teraz ja.
Ej, co? Jeszcze?
I teraz ty.
<laughs> Ups. <laughs> Czekaj. No gdzie to było? No gdzie to jest? No gdzie ty to zrobiłaś? Ej, ty to przestawiłaś czy co? No przestawiłaś! No! Ej, idź.